I tak się bawi, dopinguje całe!
Producent agregatów prądotwórczych do zasilania ciągłego i rezerwowego FOGO. Niezależność energetyczna w domu i w przemyśle. Pewność w każdych warunkach.
Polska!
Witam się z Państwem z naprawdę wyjątkowego meczu. Pierwszy raz w historii mecz gwiazd. Polska kontra reszta świata. Na dobrze znanej macie, na znanej hali rozegra się prawdziwie fajne widowisko. Największe gwiazdy naszej ligi. No cóż, nic tylko oglądać.
Dzisiaj to przede wszystkim dobra atmosfera, dużo luzu, dużo śmiechu, także myślę, że czeka nas fajne widowisko. Musimy pokazać nasz polski charakter, by być w stanie stawić czoła kolegom z zagranicy, ale myślę, że będzie bardzo dobre spotkanie.
Wszyscy uśmiech, uś, uśmiech na twarzy, tak? A wszyscy się cieszą na taki mecz, bo nie wiem, czy już był taki mecz w Polsce w ogóle. To jest pierwszy raz. Ja też jestem bardzo zadowolony, że Chus mnie wybrał do składu. I tutaj mamy naszego barcelońskiego kolegu. I teraz będzie robić radość tutaj na, na parkiecie.
Można powiedzieć, że to jest taki powrót do, do początków, bo, bo właśnie z Chusem zaczynałem, u Chusa się uczyłem. No i teraz takie, taka wisienka na torcie.
Po przeciwnej stronie gra twój najlepszy zawodnik, Pedrinho.
Tak, pierwszy raz gramy przeciwko sobie. Mam dlatego przygotowanych dwóch zawodników, których on najbardziej nie lubi w lidze.
Zdradzisz, kto to?
Spychalski i Klaus.
Dobra, dziękuję, zobaczymy.
Un, dos, tres y luego el resto equipo. ¿Vale? Un, dos, tres y equipo. ¿Vale? Venga, venga, va.
¡Un, dos, tres, equipo!
One, un, dos, tres, equipo.
Każdy z nas zaufanie do drugiego, jeśli nie poda, niby się bawimy, ale jednak dajemy z siebie, chcemy dla siebie wszystko pokazać, że Polska.
Nie, nieprzypadkowo się tu znaleźliśmy wszyscy, panowie.
To już nie są lepsze, panowie!
A, mamy wszystko, plan jedzie.
Jedynka strzał, dwójka lot. Powitajmy ich gorąco!
Do boju, Polacy! Jedziemy! Zaczynamy! Mecz Gwiazd!
Wyżej, szuka bloku, Paweł wyrzuca loba, albo szukasz bicia na tego gościa, który poszedł.
Fajnie, fajnie że, że można brać w takim czymś udział. Jest naprawdę niesamowicie tutaj atmosfera. Wszystko jest super.
Elegancka impreza, jak najwięcej takich w Polsce.
Połączyliśmy, że tak powiem, dwie sprawy, tak? Wyjazd rodzinny plus spotkanie dzisiejsze, dzisiejszy mecz, także dla mnie podwójna, podwójna satysfakcja, radość z tego meczu.
Chcemy promować największe gwiazdy naszej ligi, a przez to promować całą dyscyplinę w Polsce. Natomiast wiadomo, że najlepiej to będą promować ci, którzy są największymi gwiazdami naszej FOGO Futsal Ekstraklasy. I właśnie te gwiazdy dzisiaj możemy oglądać w Lesznie podczas pierwszego meczu gwiazd.
Na razie jeszcze przegrywamy jeden zero, ale spokojnie, mamy dwadzieścia minut na odwrócenie wyniku. Mieliśmy swoje sytuacje, bramkarze trochę nasi pobronili, także mecz wyrównany.
Bardzo fajna dzisiaj atmosfera, dlatego nam się dobrze gra. Jesteśmy cały czas w grze, no i wychodzimy na drugą połowę zmotywowani, że strzelimy, wykorzystamy swoje i Polska pokaże się z bardzo, bardzo dobrej strony.
Polska! Ekipa! Drugie trafienie dla biało-czerwonych!
Próbuj, no próbuj, no! Dawaj Pedro, dawaj, dawaj Pedro!
Piłką zostawiamy, nawet bramkarza łapiemy, wszędzie się parujemy, czujnie na przedpolu, żeby, żeby dał radę złapać, tak? Dawaj, panie,
Dawaj panowie, pół minuty, z wiarą! Polska!
A najlepszym zawodnikiem meczu gwiazd FOGO Futsal Ekstraklasy został Pedrinho!
Mecz Gwiazd co prawda już się zakończył, ale jak widać rywalizacja na boisku trwa. Muszą Państwo przyznać, to były naprawdę wspaniałe emocje, wspaniałe kilkanaście minut futsalu, prawdziwa jego promocja. Nic tylko czekać na drugą edycję.